W domu, który wynajmujemy, pojawiła się mała Żydówka.
Niech pani pomoże.
Ona nie wróci.
Czemu ją przyjęliście?
Odruch serca mojej żony.
Schowała pani Żydówkę.
Nikogo nie schowałam.
Uciekajcie! Obława!
Trzeba pomóc.
Tu będzie dobrze, zobaczysz.
Kogo tam chowacie w domu?
To jest moje dziecko.
Lepiej uważaj.
Zostanę z tobą, nie bój się.
Kim ty jesteś? Polak czy Niemiec? A może Żyd?
A co za różnica?
Uratujemy go, Mario.
Z wozu, tylko powoli.
Tu nikogo nie ma!
To zawsze pomaga, jak się kogoś ma. Ja mam ciebie. Dobrze?
Dobrze.
Dziecko jest darem nieba. Nie bierze się za to nagrody.
Jest ten film i właściwie dlaczego wybrał pan tę tematykę jako swój debiut reżyserski?
Wie pani, to strasznie trudne pytanie, a właściwie jeszcze trudniejsza odpowiedź oczywiście jest na to, bo nawet nie chciałbym specjalnie o tym mówić, bo w takich przypadkach mówi się przeważnie takie komunały, no, banalne historie, dlaczego. No, temat, gdyby to mówić dlaczego, to bym musiał opowiadać naprawdę z godzinę. Natomiast no, jest to temat mi bliski, to jest temat o osobach, o ludziach, których znaję wszystkich osobiście. Troszkę dotyczący mojej rodziny, no w tym sensie mojej rodziny, że tamten medal został przydzielony matce i z tego się wszystko zaczęło. I sprawa została oczywiście nieco ubarwiona, no bo to jest film fabularny, ale jeżeli chodzi o tło, o sytuację, o historię, to to wszystko jest prawdziwe.